Witajcie na kanale Maturalne Słuchowisko. Dziś przyjrzymy się bardzo ważnemu i głębokiemu zagadnieniu, jakim jest poszukiwanie sensu życia i osąd świata przez bohatera literackiego. Omów zagadnienie na podstawie Kordiana Juliusza Słowackiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Każdy z nas kiedyś staje przed pytaniem o sens życia, miłości, przyjaźni i wartości, które naprawdę liczą się w życiu. To uniwersalne dylematy, które od wieków inspirują zarówno ludzi, jak i literaturę. Prześledzenie drogi dwóch bohaterów literackich, Kordiana z dramatu Juliusza Słowackiego i Małego Księcia z opowieści Antoine'a de Saint-Exupéry'ego, ukazuje, jak podróże życiowe mogą prowadzić do głębszego zrozumienia samego siebie i otaczającego świata. Kordian to młody człowiek, który na początku swojej drogi żyje marzeniami o wielkiej i romantycznej miłości. Gdy jednak ta miłość się nie spełnia, próbuje nawet odebrać sobie życie. Jego podróż po Europie pokazuje mu, że rzeczywistość często rozczarowuje. Ludzie dążą do władzy i bogactwa, zamiast do cnót i szlachetności, które są przedstawiane w literaturze. Wizyta u papieża, który nie pomaga w jego sprawie, jest punktem zwrotnym. Kordian na szczycie góry Mont Blanc dojrzewa i znajduje swój prawdziwy cel – walkę o wolność ojczyzny. Z kolei Mały Książę, bohater utworu Saint-Exupéry'ego, wyrusza w kosmiczną podróż, aby znaleźć odpowiedzi na pytania o miłość i przyjaźń. Podczas swojej wędrówki spotyka różnych dorosłych, którzy są zagubieni i nie potrafią poradzić sobie z własnym życiem. Dopiero na ziemi, dzięki rozmowie z lisem, Mały Książę uczy się, że miłość i przyjaźń wymagają szacunku zarówno dla siebie, jak i dla drugiej osoby. Dowiaduje się również o manipulacjach i kłamstwach róży, co jest dla niego bolesne, ale jednocześnie ważne dla zrozumienia prawdziwych wartości. Podróż, zarówno w przypadku Kordiana, jak i Małego Księcia, jest metaforą rozwoju i dojrzewania. Obaj bohaterowie, mimo że początkowo doświadczają rozczarowań, ostatecznie dochodzą do głębszego zrozumienia sensu życia i własnych wartości. Dzięki tym doświadczeniom mogą lepiej stawić czoła przyszłym wyzwaniom. Historie te pokazują, że mimo trudności warto szukać odpowiedzi na kluczowe pytania, ponieważ to prowadzi do głębszego zrozumienia siebie i świata.